Jak mówię, zacznę od, zacznę od tego, od tego generatora z tej prawej strony, bo on jest, bo on jest najdalej.
These generators are gonna be noisy. Get ready.
Osobiście wolę skończyć na tym, który jest najbliżej jednak e, mostu, który mamy do obniżenia. I potem do podwyższenia z kolei. I... Okej, tank będzie jako pierwszy. Jak mówię, tutaj też zawsze no, pojawia się jedna horda i jeden tank w losowej, w losowej kolejności. A gdzie on jest? Jest on... Eee... Oła, jest tutaj, on do... Oła! Dobry unik, całkiem dobry. A tutaj za drzewem powinien, powinienem być bezpieczny. Dobra, tam tank we mnie nie celował. Zoey, Zoey! Oła, dostała. O, trochę dostanę. Trudno. O Jezu, to czas ja. Ja ci dzieci zabiłem, czy co? No, pewnie tak.
Watch my back.
Nie, teraz ja się muszę wyleczyć. O! Nie, ale najpierw jednak tutaj pilnuję tego... Nie, najpierw będzie jeszcze ta cała horda, więc tu się jeszcze tego będę pilnował. O, Francis ma Jokera na sobie. Którego zabiłem z takiej odległości? Wow, całkiem nieźle, nie powiem. Eee, to może mi się przyda kanister, żeby tam trochę jednak było nam łatwiej. Przy okazji, jak mówię, może się już wyleczę, bo no mam jednak trochę mało zdrowia, bo dwanaście. No i też to nie jest ekspert, żeby to zachowywać na, no, na, na taki moment, kiedy będę miał po prostu już biało-czarny ekran. Tam jakiś boomer był, ale jednak całe szczęście się też cały nim zajęło. Ale jednak przyznam, w takiej chwili jak ta osobiście jednak wolę mieć shotguna, który by mi raczej zapewnił więcej zabójstw niż taki właśnie M szesnaście. Spitter. Cześć pani nieładna. O, o, o! E, co oni robią po tamtej stronie? Ta apteczka była na marne. Co oni robili tak daleko, pojęcia nie mam. Nie wiem, czemu oni po prostu nie poszli od razu za mną. Nie mam pojęcia po prostu, czemu tak się zachowali, nie inaczej. Okej, apteczki, ja się znowu muszę kurczę leczyć.
Cover me.
Przepraszam, ale to było głupie, kurczę, z tym, że boty były tak daleko. Bez powodu...
That was straight.
Traf... Trafiłem Billa, no sorry gościu. A, dobra, co tu mamy?
Let me heal you up.
Na amunicję może trochę sobie uzupełnię, chociaż nie, chociaż nie mam takiej potrzeby do końca. Zmienię może jednak broń, może na A K z kolei jednak zamiast shotguna.
Smoker tam gdzieś na zewnątrz? A stąd, nie, stąd, mnie raczej, stąd on mnie raczej nie dostanie, ale też może być tam na dachu, więc e, ja się cały czas pilnuję tego smokera. No dobra, drugi generator, ten z lewej.
All right, all right. Come on. Come on, cash.
I znowu pierwsza będzie tank, czy pierwsza będzie horda? Bo jak mówię, to się zawsze pojawia jednak w takiej losowej kolejności. Widzicie, jest horda teraz jako pierwsza. Są tu może jakieś bomby? Nie ma. On tam był ten cały... Wow! Jezu, Hunter skoczył z góry. Tanie! I znowu mam niepotrzebnie o dwadzieścia zdrowia mniej z powodu tego szarpnięcia Huntera. Widzicie? Naprawdę to szarpnięcie może was bardzo zaboleć. Gdzieś jakby był boomer chyba. Chyba ten boomer, chyba ten boomer spadł i właśnie wybuchł, więc przynajmniej o jedno zmartwienie mniej. No i znowu pora na tanka. I wolę jednak tak się ustawić gdzieś tam, gdzie nie ma okna, po prostu nie ma jednak jakiegoś otworu na dachu. Po prostu takie miejsce jest dla mnie trochę jednak bardziej bezpieczne niż tam właśnie pod tamtym otworem. Tylko ten będzie leciał stąd, czy z, może z dołu, może stamtąd, nie mam, nie mam pojęcia. Eee, tu się ziemia już trzęsie na, na, naprawdę bardzo. O, tutaj się pojawił, kurczę. Nie wiem, czy go teraz to podpali, czy może też niechcący nie, nie podpalę kogoś ze swoich. Eee, ja nie wiem, czy tak się... O, widzicie, on się jednak nie pali, więc e, to była nieudana próba tutaj zrobienia z nim czegokolwiek! Nie, Mołotow to nie ma sensu, bo też, pozwolicie, inni są w pobliżu. A, ten Mołotow nawet nie, nawet nie był potrzebny, więc trzymamy się póki co jeszcze. Eee, Charger! Ha! Do you missed! <laughs> Ten z kolei trafił, ja nie mogę. Oto co z kolei otr-, o, kurczę, co z-, oto co z kolei otrzymuję za nawiązywanie do Mario Party. Bo ten cały Wario i to jego Do I missed. A gdzie jest Jockey? Jakoś tak z tamtej strony? Może będzie... O, a może na dachu? A może, może gdzieś tutaj, nie wiem. Ej, i tu się będzie pojawić, tu się, się chyba tylko tank pojawi, z tego co pamiętam przy tym ostatnim generatorze, więc tu może jednak... E, wiecie, może najpierw wyleczę Zoey.
I'm gonna heal you.
Najpierw e, ją tutaj wyleczę. Teraz jednak zmienię broń na Spasa. I szybko uruchomię ten ostatni generator.
Okej, pilnujcie Jockeya, pilnujcie Smokera, naprawdę tutaj to jest też dosyć takie ważne. Tylko kurczę, szko- Tank się pojawił szybko! Naprawdę tak zaskakująco szybko to się tank u mnie, no w tej kampanii raczej jednak się nigdy nie pojawia. E, dobra, ja uciekam, szybko muszę uciekać. A, tak, trochę się zbliżyłem, żeby mu tam zadać jak możliwie jak najwięcej obrażeń. To był ten jockey. O, kurczę, jockey i... Ta, jockey i tank w jednym miejscu, niezbyt fajna kombinacja, ale żyjemy, trzymamy się, wszyscy mają zielone paski.
Get to the bridge!
Tu mnie nic nie chce zabić. Kurczę, tylko by się przydał właśnie albo słój, albo... Kurczę, bomba jest tam, ale nie wiem, czy już tam, czy się opłaca tam po prostu po tą bombę tam e, iść znowu, kurczę, znowu ten finał. To mi, kurczę, może znowu nie wyjść. I może, jak mówię, po prostu dwójce, no, mogło być łatwiej, ale chyba tak nie będzie, skoro po prostu nie, nie mam ani słoju, ani adrenaliny, więc mam taki zestaw niezbyt po prostu fajny. Musimy się jakoś trzymać się, no, z takimi po prostu zwykłymi broniami. No dobra, to też te tanki po prostu będzie tutaj ten cały atak tanków. Też nie wiem, czy coś mnie nie będzie chciało, wiecie, capnąć jakiś smoker, jockey czy coś, jak będę tam na dół złać, po prostu jak mówię, ten moment jest groźny, ten wam powiem, on na pewno jest groźny po prostu. Tutaj trudno powiedzieć, kiedy ma się po prostu zejść, to jest najgorszy, najgorszy kłopot z tym e, fragmentem. Coś mnie, coś mnie, e, coś mnie tłucze z tyłu? Skąd ty się tu wzięłaś? Au! On, on mnie stąd dostał? Wow, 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 wow. Ale nie, ja, ja już, ja już, ja już, ja już lecę, kurczę, nie, nie mogę skoczyć, nie mogę skoczyć, dobra, już lecę. Ja już lecę, na pewno muszę już lecieć, kurczę, tylko jestem wolny, jestem strasznie wolny, nie, nie, to mi się nie uda, to mi się może nie udać. A może się uda, może się uda! O! O, chociaż, a nie, bo tamci jeszcze leżą, więc to tutaj... Tak, po prostu to by nie było zaliczone, bo też inni leżeli i też właśnie teraz ja się poświęciłem, więc nic z tego by nie wyszło. I dlatego to jednak ta kampania, ten moment po prostu...
Francis, what's the first thing you're gonna do when we get to the island?
No, nie było uznane tutaj końcówka tej kampanii.
Start hating it.
You don't hate it already?
I hate it now too.
Man, this is gonna be a long rest of our lives.
I seriously doubt it.
Liczyłem trochę na ten dialog z tym, te całe Stupid Island, Punk Island, Punk, Punk's Island, bitch! Coś takiego tam było. Świetny dialog naprawdę, chyba mój ulubiony w tym momencie. No ale teraz jednak, myślę, że to już teraz jednak wyjdę do, wyjdę do chwili, kiedy po prostu już e, dotrę do generatora i mi się ten finał po prostu już uda ukończyć. Po prostu teraz jednak w tym finale zbyt dużo zwleka, tam zbyt dużo zwlekałem po prostu.
Jak mówię, w tym finale jest taki kłopot, że po prostu tru-, tak trudno wybrać chwilę, kiedy ma się zejść na dół. To jest najgorsze właśnie, e, kłopot w tym finale, więc teraz jednak, e, teraz jak mówię, będzie takie cięcie, przerwa i wrócimy do chwili, kiedy po prostu już ten finał, no, kiedy przejdziemy i kiedy ja się poświęcę jako Louis. A więc cięcie. No dobra, może się uda. Mam bombę, mam adrenalinę, bo to może być teraz całkiem udana próba. Jeżeli oczywiście niczego nic nie, teraz nie zepsuję po prostu. Dobra, teraz szybko. Szykujemy sobie, rzucamy bombę. Gdziekolwiek właściwie i szybko lecimy do przycisku. To się uda, to się uda, to się musi udać. O tak! Tak to się powinno skończyć. I tym razem to zaliczyłem na zaawansowanym. Tak, nie wiem, czy pamiętacie, w jedynce jak to nagrywałem, to końcówkę musiałem przejść na normalnym, bo tam sobie po, po prostu nie dawałem rady. A tu widzicie po prostu i bomba, i adrenalina, to jest świetny zestaw, który wam bardzo pomoże przy tym finale. Więc to jest coś, co, co na pewno o czym warto, warto pamiętać, że po prostu trzeba przy tej końcówce, właśnie kiedy już się ten most podnosi i potem, e, no tam, znaczy najpierw się obniża, potem trzeba go podnieść i tak dalej. Po prostu, po prostu na ten moment trzeba mieć albo bomby, albo słój, to jest wręcz obowiązkowe. I też jak mówię, po prostu adrenalina jest takim jednak w tym momencie ułatwieniem, może ona wam bardzo pomóc. No dzięki niej tam, e, szybciej się zajmiecie tym, e, generatorem, tym ostatnim jeszcze, ten, który tam jeszcze siadł i tam trzeba go, go ponownie uruchomić. No ale dobra, jak mówię, to już jest koniec tego finału. Wszyscy poza Louisem, no, żyją. Francis miał jakiś friendly fire jakimś sposobem, nie wiem jakim. A miałem cztery? Nieźle. Co za celność! Wow! Też headshoty. Jezus, jakie statystyki, jeśli chodzi o celność. To jest szalone po prostu. Oh, no ale ta kampania no też już jest, też już jest zaliczona. I tym, tym razem w pełni jednak ją zaliczyłem na poziomie zaawansowanym. Jak mówię, nie jak wtedy w jedynce końcówka w normalnym. Więc jest okej, na pewno jakiś tam no postępów dokonałem, albo po prostu jednak te ułatwienia, te ułatwienia były aż jednak, no jednak aż zbyt dużymi ułatwieniami. No ale dobra, my sobie poradziliśmy. Kampanię The Sacrifice dwójce mamy z głowy. Następnym razem w tym Let's Playu przejdziemy kampanię No Mercy, drugą z kampanii, które były dostępne w Lefcie jedynce. Jak mówię, Cold Stream przejdę dopóki będzie... A czy nie będę tego przynagrywał, jak mówię, dopóki nie wyjdzie po prostu finałowa wersja, bo po prostu bety nie da się nagrywać. A więc ty-, tyle jeśli chodzi o dzisiejszy Let's Play, jak mówię, No Mercy będzie kolejną kampanią. No i na dzisiaj wszystko, zapraszam na więcej filmów. C D D Zeo, na razie, cześć!